Buenos dias!
Buenos Aires!
Dobra, i przyjechał po gaz techniczny, patrzcie, co to się stanęło. Piorun pierdolnął musi jaki. Na samochód pierdolnęło. Trzeba to nagrać. <laughs> Gaz ja kupił techniczny. No. Będziemy zaraz pawać. Dobra. Jeszcze tak na szybkości. Jadę, zobaczę w polu, jak tam rzepaki te na tych gorszych kawałkach. Przed robotą. Pogoda dzisiaj elegancka, z rana trochę przymrozek, już teraz puszcza. Gdy jedzie pan na pole, czy nie? Zaraz zobaczymy, no. Nigdy w pole nie jeżdżę, mówię dzisiaj już, jak już mam samochód odpalony, bo po ten gaz jeździłem, to przejadę się, kuźwa. No w polu śniegu nie ma, nie? Już tam tego troszkę wczoraj przypruszyło delikatnie. Panie, za prędko pan jedziesz, gdzie tam 0 na godzinę. Jeszcze rzepaki śpią, widzę. Tak jak był z wiosny, taki jest w sumie. Ani się nie rozrósł, ani nie tego, nie? Dobra. Rzepaki obejrzane, trzeba jechać robić. <laughs> To był pretekst, żeby piwa kupić w sklepie, <laughs> nie? Żartuję. Kurwa, coś bida dzwoni. Dobra. Pole obejrzane. Jedziemy, palim Zetora, czy odpali. Jak odpali, to się nim przyjadę kawałek. Niech tam się trochę nabiją akumulatory. Bo akumulatory nie wyciągane, bo się nie chciało się. No bo niby miało się wejść zboże. A to rybka na razie ze zbożem będzie, bo Bo co? Światła, panie. Albo jeszcze cena pewnie wzrośnie tego zboża, tak z tego co się dowiedziałem się. A jak stanieje, to płakać nie będę. Dobra, widzimy się w stodole, przy Zetorze. Jeszcze po drodze ja sklep zahaczył, bo to wiadomo, jak się cały dzień człowiek upracuje, to trzeba wieczorem usta czymś zwilżyć, no to zajechał ja i kupił i ogień, nie? To się należy jak chłopu ziemia, <laughs> kurwa, po robocie. No, tak jak mówiłem, jesteśmy w stodole. Żeby nikogo nie zmyliło zdjęcie, które wczoraj wstawiłem na społeczność, że tam maska niby stała oparta, to takie zdjęcie miałem, tylko tak gdzieś dla podglądu wrzuciłem. No, także odpalamy furmankę. Nie wiem, czy odpali, ale powinno odpalić, nie? Rozrusznik jest szybki. Tutaj w razie czego sobie przygotowałem klucz, nie? Bo to wiem, jak znam życie kiedyś, jak był jeszcze stary rozrusznik, lubiło nim kurwa po wyłączeniu startera kręcić cały czas, nie? To wina pewnie elektrozawora tego Bendixa czy czegoś. To sobie podpompujemy, podgrzejemy trochę tą blachę. Próbujemy go hajcować, nie? Żeby wyjechać, dostać mieć przedniej osi do 80. To grzejem to, panie. Panie, pol pan teraz. O! Odezwał się, dobrze będzie, panie. No, widziałeś pan? Właśnie, zapowietrzenie to zapowietrzony jest, nie? Chodź jak capek, esek jaki. Dobra, przyniesę mu wody, wleję. Chodzi.
Miałem się wybrać na przyjażdżkę teraz, ale później pojadę. Odkręcę te koła chociaż przednie, tą ośkę. A ten niech se trochę pochodzi. Bo odładuję trochę kurwa akumulator, bo kręciłem trochę to coś. Wspomaganie chodzi elegancko. Też czop jest wyrobiony już. Trzeba go kiedyś wziąć, naspawać chociaż. Panie, nadda się i będzie, o, widzisz jak chodzi? Patrzcie na traktor, o. Trzeba sprawdzić mu miernikiem, czy ładowanie ma. Dobra. Zobaczcie, tu się sprawa ma. Tu całkiem siedzi resor. Tam jest trochę wyżej. I co jeszcze? Zobaczcie. Na dwóch śrubach tylko. Tu jedna i tam druga. Tu nie ma żadnej śruby. Czy urwane, czy wykręcone. I to tylko na tym się trzyma. <laughs> O kurwa. Dobra, trzeba to podnosić, zlewarować. I tyle, nie? Trzeba się brać i robić. To już sprężyna będzie pewnie do wymiany. To trzeba dwie od razu będzie kupić nowe. I taka rzecz się przyda. Wytrzyma to czy puści? <laughs> To musi wytrzymać. O. Nie urwie się to co? O. I tu siadło w tym kielichu. A to teraz kurestwo rozebrać, czy to? Jak pan gada to? Tu się odkręca? Wystrzeli w górę, czy jak to? Czy to się odkręca? Nie mam pojęcia. Muszę iść chyba na internet poczytać sobie. Kurna, job twoją mać. Bebechy pewnie trzeba całe wymieniać w tym głównie. Te gumki nowe. Zrobić tutaj cały remont tego pierdolnika, nie? I tutaj na tej głównym stworzu też jest luz. Dobra. Tu już tulejka bokiem wyłazi sama. Kurde. Patrz, jaki luz ma. No. Ale ta kubyłka druga to ja nie wiem, czy ona tutaj da radę wytrzymać. Najgorzej puści, nie? Najwyżej znaczy się. Ja to pokazuję, jak nie robić, nie? Jak się patrzę, czy to wytrzyma, ale to całkiem jest zjedzone. To na tych kątownikach będzie trzymało. Przód, ile to przód waży? Przód waży 1820 kg. Po 900 kg. Utrzyma to 900 kg? Nie, to jednak tamto jeszcze troszkę lepszym stanie, nie? Nie będę ryzykował, dam to coś innego.
No co to zakręcam? O co chodzi? No to odkręcić w górę podnieść. Kurwa. Za lekko chodzi. Może wcale nie ma sprężyny? Ta kubełka jednak słaba jest, bo jeszcze tu zgięło wzięło. Chuj. Trzeba jej przynieść takiego klocka, poszukać drugiego. To lipa trochę. No. Dobra. No i dobra. Mamy koła przyściągnięte. Dobra. Opuskaj pan. Dobra. Tak chodzi? To tak. Dobra. Trzeba te śrubki odkręcać. I ten dekiel uważać, żeby nie poszedł dziury w dachu nie zrobił. Na tym dekielku śrubka na klucz 12. Mało, rzadko spotykana rzecz, bym powiedział. Dwie ruszyły, dobrze będzie. Kurde. To wygląda, jakby był drobny gwint. Ale zaraz zobaczę. No i faktycznie. Można się było domyślić, jak to jest na klucz numer 12, czyli 12 mm. No to będzie inno. I ten gwint też taki słaby trochę jest. Kurde, trzeba będzie takie śruby kupić nowe. A mi Franek podpowiadał, żeby sobie zakręcić tylko szpilkę tutaj, ale skąd ja wezmę szpilkę z takim gwintem? Ja pierdzielę. Jak gadacie, wypieprzy to w górę, jak odkręcę wszystkie? Kurde. O, widziałeś pan? Chyba trzeba czymś złapać, nie? Taki duży ścisk, żeby mieć. Coś zaraz będę myślał, idę. I co? To jest sprężyna pęknięta pewnie, albo w ogóle jej nie ma. Nie wiem, co to jest, ale ten dekielek powinien w górę wystrzelić, a on jak sprężyna by na niego napierała, to tutaj nic, guzik o. Widziałeś pan?
Dobra. Te śrubki to ich zabiorę. To taka kura w lazie. I tak te śrubki trzeba będzie kupić wszystkie nowe. No. No, urwana kurwa, o, widać. To się rozbierał to, panie Andrzeju? Już guma tu się pewnie drze się nią na chama. Dobra. Patrz to pani. O kurde. Dobra, idę to pospawam. Gaz żem kupił. Pewnie, że będzie, nie pany, jak gadata. I co dalej z tym? Aha. To się rozkręca, widzę, bo ma taki niby klucz tutaj. Dobra, to jakoś rozkręcić musi. Zobaczę z drugiej strony. No, wkręcę to pieroństwo. Tutaj trzeba już coś przytrzymać ten dekiel czymś, bo widzę, że go kurwa podnosi już ta sprężyna. Tylko sprężyna jest dobra. Patrzcie pan, jak ja mam fuszerkową maszynę zrobiłem sobie. Ale jak wypierdoli to wszystko w powietrze. Pierdolnie to i pognie maskę zaraz. Panie, nakryj pan tuti. O. Będzie to i chodu. A tam. Nie było tak strasznie. Dobra. Jest, mamy drugie. Hops. Też urwana, ja pierdolę. Widziałeś pan, też urwane gówno. Sprężyna, o. Powiem, że dwie do roboty będą. Jakieś fachowce już tutaj stukały, widzę. Dobra. I co? I tak już będzie pewno. <clears throat> Tu jest jakieś na pewno łożysko skrętne. Dlatego to się tak wszystko kręci, prawda? No przecież jak tutaj była ta guma. Jak ta guma tu była na górze, na tym, nie opierała się. Ta guma to był taki odbojnik, nie? Jak w przyczepie. I tutaj jedno, a drugie, nie? No skoro się skręca kołami, no. Musi być jakieś łożysko skrętne, da, czekaj pan. A muszę jakiś taki specjalny klucz iść. Meslem się odkręci. A. Młot i mesel, bo bez młota i mesla to nie robota. Jednak za pomocą mesla i młota nie poszła robota. Tam osoba taki klucz dorobić. Jakiś. Czy z takiej rury coś tam polącać? Pokaż pan. Mała ta rura. Kurde. No także. Także tak to, panie. Pokaż pan. Żeby to jeszcze cokolwiek widać, nie? Uff, pierdolę. Chyba to na dziś będzie tych prac tyle, bo to się zimno robi, ciemno. Talerzyki liche rozebrane. Kurde, panie. Toś pan się napracował dzisiaj. Ciemno, kurwa, tutaj. Nic nie widać. To żeby jeszcze jedną tę śrubę rozebrać, kurwa. Koło znaczy się, nie? No musi być taki klucz, kurwa, śmieszny. Dobra. Na szybkości coś jeszcze spróbujemy tu wylącać. Na darmo po gaz nie jeździłem, nie? Dawaj pan ten kurwa dynamit. Argon i CO2. Dobra. No to teraz przyspawać wziąć. Taki płaskownik wystarczy malutki. Tylko przyspawać. Jak gadacie? Będzie takie coś? Czy się wygnie się? Zależy, jak to będzie ciężko szło. Dobra, próbujemy z tego zrobić. Wszystko na szybkości, kurwa. Bez okularów, bez niczego. Zaraz. Panie, okulista nie przyjmuje dzisiaj. Trzeba ubrać okulary.
Na szybkości. Bez szlifowania, bo nie ma czasu się ceregielić. Na wyczucie spawam, ale gaz widzę nie podaje. A potem odkręcać, nie? A bez gazu można spawać. Trzeba będzie poprawić, kurwa. Dobra, poszło. Idziemy odkręcać. No dobra, tutaj pasuje ten klucz na ten kurwa cały pierdolnik. Kręcę, ale co z tego, to się chyba całość kręci, kurwa. Nie wiem, na razie to zostawiam, kurwa mać. Jak ktoś wie, to niech ktoś napisze w komentarzu, jak to kurwa rozebrać. Po trzeba panie upierdolić, taką uciąć. Później się przyspawa. <laughs> Śruba będzie później na wierzchu. A może to jak te śruby się ale nie, to nie puści. Bo te śruby odkręcić i ten kielich do góry, ale on nie pójdzie, bo go trzyma tam kurwa koromosło pierdolone. Nie wiem, jak to się rozbiera. Chuj wie. Ciemno jest, trzeba pojechać do sklepu. Jak nikt nie będzie wiedział z was, nikt mi nie podpowie. Jadę do sklepu, zobaczę, jak ta część wygląda, jak to się w ogóle rozbiera. Ten klucz niby tak w miarę kurwa dobry jest, bo to jest taka śruba okrągła i tak jakby ścięta z dwóch stron, nie? To na to pasuje, ale nie idzie. Chyba że jeszcze tamto spróbuję zrobić z tamtej strony, ale tam gdzieś bardziej zardzewiany w tym kielichu w środku, to raczej nie pójdzie, kurwa. No dobra, trzeba to tak zostawić jak jest. I ciul. Jadę jeszcze zobaczę w pole, jak rzepak rośnie. To ponakrywam. No i na koniec dnia jeszcze mała przyjażdżka. To już czwarta będzie godzina? Kurde, tak późno?
Jadę, zobaczę jak to w polu trochę coś tego. Co tam w polu słychać, widać. 80 zaczęta robić. No. Fundamenty zalane, ale budowy jeszcze nie widać. Nie wiem, jak to właśnie te kielichy, kurwa, te w samochodzie to jakieś MacPhersony by się nazywały, czy coś. Jak tam to w środku? Tam chyba u góry jest taka śruba, nie? Mi się wydaje, że ją się odkręca, to później wszystko schodzi. Nie wiem, jakby ktoś jakiś uczony w piśmie wiedział, się wypowiedział. To pszenica, która była późno siana. A tu mam rzepak zaraz. Paliwa to dużo je? A. Do domu zajedzie jeszcze. No tutaj rzepak ładny jest, nie powiem w tym kawałeczku. Żeby taki na wszystkich polach był jak tutaj. Aby było trochę, nie? Dobra. Pewnie już w 1 lutym to już ludzie w pole pójdą z nawozem, jak mówicie? No bo niektórzy już wcześniej tak. Wiadomo, że dopiero od 1 lutego można azot dawać, nie? No. Chyba że zmienia ten przepis, to dyrektywę, że to w tamtym roku było, czy to 2 lata temu, że 15 stycznia można było sypać, bo taki był rok, że wszystko już ruszyła wegetacja, <clears throat> już puściło wszystkie te mrozy. To pszenica. Pszenica. Taka bidna marna, ale urośnie. Dobra. To ktoś fachowo zaorał pole. Razem z drogą. Kurwa mać. Ja pierdolę. U was też tak kurwa robią, no to? To jest droga w planie? Nie, kurwa. Nie będzie upuszczał pługa, kurwa mać. Jakby tak wiesz, słomę w kostkach, to by pół się zgubiło tu zaraz. O, aż traktor bokiem jedzie, kurwa. Dobra.
Hamulec ręczny, zaciągnięty, znaczy hamulec kierowniczy. No rzepaki ładne, trzeba kurde podsypać tego nawozu jednak trochę. Cena taka jest, jaka jest. Chociaż z 1,5 metra na start trzeba mu dać coś siarko, nie? No tak. Siarczan amonu pewnie będę jechał kupował. Granulowany. Czyli rzepaki będą. Jak się zadba, to będą rzepaki. Ciekawe opryski w jakiej cenie będą teraz. No. Dobra, jedziemy na hacjendę, bo zimno. Piwo czeka w samochodzie. Ta to była siana z 2 tygodnie wcześniej, to ona taka już się bardziej trochę wyrosła więcej jej, nie? No za gęsta znów, co to za taka gęsta? Drobna będzie później. No rzepaki jako takie w tym roku, no. Nie ma co. No dobra, panie i panowie. Miłego weekendu życzę, miłego oglądania. Najbardziej mnie ciekawi te przednie te osie w tym kurka, przednie osie. Przednia oś w 80, te zwrotnice. Jak to rozebrać? Czy ta górna śruba się powinna odkręcić? To dolną część czymś zblokować? Dobra. Jakoś to rozwikłamy tą zagadkę, także jeszcze raz. Na razie i trzymajcie się. Cześć!